Zaczynamy kolejny odcinek ze Star Valley, tym razem mapa D zero osiem. Mam nadzieję, że tutaj pójdzie lepiej, bo ostatnio to mi nie bardzo jakoś poszło. Zwłaszcza na mapie D cztery i D siedem. Duże problemy miałem z tymi trasami, a zobaczymy, co tu będzie nas czekać. Hmm, to będzie akrobatik. I tak, kole-, kolejna mapa stworzona przez Arkesa, czyli Star Valley D zero osiem i tylko trzydzieści sekund na złoto, więc może tutaj chociaż pójdzie lepiej. Okej, co to jest? Wąskie ulice. Okej, zobaczę, co to jest, ale nie no, mapa już wygląda fajnie. Eee, hopla! I mamy tutaj wielką pętlę, no to jest, to jest fajna mapa, nie no, kolejna genialna. I końcówka po polu. No jeszcze złoto taki błąd popełniło, nie no, mapa czadowa. Okej, zaczynamy od czegoś tam i jedziemy po coś więcej. Ale się początek zaczyna naprawdę fajnie. Okej, spróbujmy. Ten początek jest tylko tak naprawdę ciężki, reszta jest w miarę do ogarnięcia. O, tutaj tylko muszę wyżej pojechać i powinniśmy to bez trudu przejść. Ale fajnie też, że tutaj są strzałki takie otoczone trybunami. To jest też bardzo fajne w tej mapie. Okej. Dobrze, bardzo dobrze idzie. I jedziemy teraz po tej pętli. Po polu. I proszę, tak to się robi. Tak to się robi, moi drodzy. Mamy złoto. Bardzo ładnie poszło. Nie, no mapa naprawdę świetna. Po ostatniej męczarni na D siedem to dobra rekompensata. Fajnie się po tym jeździ. Jak dla mnie fenomenalny akrobatik zrobiłeś, Arkes. No nie, no mapa naprawdę super. I chyba jedna z najlepszych na poziomie czerwonym. Bardzo mi się podoba, zwłaszcza ta pętla, kurde, nie no. Szacun dla ciebie.
Zrobiłeś kawał dobrej roboty, Arkes. I jeszcze na koniec jazda po polu też mi się podobała. Nie no, naprawdę fajnie się jedzie. Zobaczmy sobie z góry, jak wygląda. To, to jest bardzo fajne. Czyli trybuny, tutaj mamy strzałki pokazane. No nie, no taka jazda po stadionie to jest fajna. Mm. Ta wielka pętla to jest czadowa. Tak mi się podoba ona. No i jazda po polu z różnymi przeszkodami też bardzo przyjemnie. Nie no, mapa wygląda świetnie. Jeszcze tak otoczona. Nie no, zrobiłeś świetną mapę jak dla mnie, Arkes. Więc plus dla ciebie, a my idziemy dalej. D zero dziewięć, skoro udało nam się tak szybko złamać D osiem. D dziesięć nie będę ruszał, bo to będzie dosyć długi multilap, więc to zostawię na, na oddzielny odcinek. E, spróbuję jeszcze chociaż D dziewięć przejść. Tym razem mapa techniczna. I znowu mamy dosyć interesujące intro na starcie. Kolejna mapa Piotrunia, tym razem pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na złoto, czyli prawie jest minuta, żeby zdobyć złoty medal. I co to jest? Zobaczmy. I, i czemu złoto zostało tak daleko w tyle? To ja nie wiem. Okej, co to jest? O, już mi się podoba. O, no to jest o wiele lepszy tech niż D cztery. Techniczna mapa. Przynajmniej nie jest taki wkurzający jak tamta. Nie, o ta mapa mi się już bardzo podoba, zwłaszcza że mamy gravel, mamy dirt. Akurat po tym dircie to jeszcze nie problem. A, dobra. Czyli tu muszę pamiętać, że trzeba skręcić mocno w lewo. Co dalej? Jazda po trawie. No! Aha, <laughs> okej, tutaj jest droga. Dobra, muszę to zapamiętać. Nie, ale nie wygląda to na jakoś super trudne, żeby było. Tutaj mamy znowu przejazd mm, po gravelu. Okej, co jest dalej? Okej, skok tutaj. Nie, no mapa naprawdę fajna. Bez zastrzeżeń większych. Zwłaszcza, że złoto tutaj popełnia jakiś błąd od razu. Ok. Hmm? A, muszę się skupić bardziej, żeby móc przejechać to. Oj. Czyli taka mieszanka znowu asfaltu i dirtu. Dla niektórych to może być zabójcze właśnie coś takiego.
I tu muszę pamiętać, że trzeba bardziej skoczyć do tego. Do środka. Okej, myślę, że w taki sposób. A, oczy-, oczywiście. Zapomniałem, że to był wąski most. Okej, tu muszę pamiętać, że to jest ten. Okej, myślę, że to będzie spokojnie do ogarnięcia. Tutaj muszę pamiętać o tym. Okej, tutaj pamiętać, że w lewo trzeba od razu skręcić. Nie, no złoto jest do ogarnięcia jak najbardziej. Chyba że tutaj jeszcze... O, jeszcze błąd popełniło. No to sorry stary, ale już nie oddam tej wygranej. Dobra, czy tu jeszcze jest ten ostry zakręt? Zapomniałem o nim. Tam trzeba robić redukcję prędkości, bo się nie wyrobią. Nie, ale ten tak to wygląda na jakiś prosty. Wydawało mi się, że będzie o wiele trudniejszy, a tymczasem nie dość, że mapka nie jest trudna jakoś, to złoto też nie wymiata. A szczerze popełnia jeden dosyć duży błąd. Okej. Tutaj tylko troszeczkę mocniej pocisnęło. Nie no, mogę to full speedem pojechać. Okej, tutaj troszeczkę zwolnię, żeby... Sekunda przewagi! Nie no, złoto proste. Serio jest proste. No tu się trochę spowolniłem, ale myślę, że to nie wpłynie aż tak negatywnie na czas, zwłaszcza że Gold tutaj popełnia duży błąd. Bo się rozwala. Okej. I mamy wygraną. I tak się to powinno zrobić. Nie no, mapa naprawdę bardzo fajna. Też. Oczywiście kolejne trzydzieści trzy skill pointy, moja szczęśliwa liczba. No powiem szczerze, że dość szybko poszło. Nie spodziewałem się tego.
Myślałem, że będzie o wiele trudniej, a tu proszę, jestem pozytywnie zaskoczony na tych mapach. Nie no, dobrą mapę zrobił, nawet bardzo dobrą zrobił Piotrunio. Zobaczmy. Nie no, bardzo ładnie to wygląda. Tutaj te zamki, pola, jeszcze taka mieszanka dirtu, asfaltu. Nie no, bardzo dobra mapa. Bardzo mi się podoba. Znacznie lepszy tech, mapa techniczna niż D zero cztery, bo przyjemnie się po niej jeździło. Nie mam żadnych zarzutów do tej. Różnorodna jest. No i tym samym przeszliśmy kolejne mapy. Jak mówię, D dziesięć nie będę doklejał, bo ta mapa, zaraz zobaczę, no trwa prawie sześć minut, więc będzie dość długa. To chyba zostawię na osobny odcinek. A w kolejnym może byśmy zrobili sobie D jedenaście i D dwanaście, a potem D trzynaście i D czternaście. Zobaczę, jak to wyjdzie. A tymczasem dziękuję za uwagę, że byliście ze mną. Dajcie znać, jak wam się odcinek podobał i do usłyszenia już w kolejnych. Trzymajcie się i cześć!